Cześć, witaj w kolejnym odcinku Know How Katolika. Przypominam, że wszystkie odcinki są sprawdzane przez osobę duchowną, czyli tak zwane klepnięte przez Kościół, więc wszystko, co tutaj jest mówione, jest zgodne z nauką Kościoła. Dzisiaj zajmiemy się Bogiem jako Stwórcą i odpowiemy sobie na pytania, czy stworzenie świata jest przypadkowe i to, co się w nim dzieje, też jest jednym wielkim przypadkiem. Czy każdy z nas ma jakiś cel w życiu, który powinien wypełnić? Dlaczego istnieje zło na świecie? I czemu ludzie nie są idealni? Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Chyba wszyscy to znamy, to jest pierwsze zdanie pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, czyli sam początek Pisma Świętego. Niezwykłe jest to, że w hebrajskim słowo stworzyć nierozerwalnie odnosi się do Boga, że ten, który stwarza, to jest Bóg. W naszym języku ciekawe jest też rozróżnienie pomiędzy słowem stwórca a słowem twórca, ponieważ twórcą może być każdy. Twórcą może być ktoś, kto z danego materiału coś zrobi, jakiś artysta, natomiast stwórca robi coś z niczego. I tylko Bóg jest stwórcą, stwórcą świata. A przypomnijmy, że Bóg to są trzy osoby boskie, czyli Ojciec, Syn i Duch Święty. Świat został stworzony dla Jezusa przez tchnienie Ducha Świętego. To też nam pokazuje, że od samego początku te trzy osoby były nierozerwalne. Po co w ogóle powstał ten świat? Ano po to, żeby w nim objawiła się chwała Boga. Ponieważ Bóg chciał tę swoją chwałę pokazać, ale też się nią podzielić. Dlaczego? Ponieważ nas kocha i zrobił to z miłości. Świat powstał z miłości. To jest miłość, która pragnie, abyśmy byli szczęśliwi, żyjąc w Bogu, ponieważ On przenika nas i przenika całe stworzenie, jest wszędzie. Po prostu chciał się z nami podzielić tą wielką wspaniałością, żebyśmy też jej doświadczyli, żebyśmy też byli jej uczestnikami. I Bóg pragnie, żebyśmy ten stworzony świat przyjęli jako dar, żebyśmy go doglądali i żebyśmy o niego dbali. Pan Bóg jest nieustannie obecny w tym, co stworzył. Nie jest tak, że On stworzył i se poszedł i zostawił świat sam dla siebie, tylko jest nieustannie w nim obecny. Trwa w nim, podtrzymuje je w istnieniu. Ciebie podtrzymuje w istnieniu. Zastanów się nad tym, w jaki sposób w ogóle żyjesz. I pomyśl, co ty musisz zrobić, żeby żyć. Żeby krew ci krążyła w żyłach, żeby serce oddychało. Bóg pozwala działać swojemu stworzeniu i prowadzi je do celu. Do jakiego celu? To już musimy odnieść się do Jezusa Chrystusa jako tego, w którym wszystko się wypełnia. Stworzenie to jest początek historii zbawienia, a Jezus ten początek oświeca. On objawia nam, dlaczego istniejemy i dokąd zmierzamy. Właśnie pokazuje nam ten cel, aby nam przypomnieć o tym, że to Bóg stworzył świat I On ma go w rękach i też nasz cel. Zwróć uwagę na czytania Wigilii Paschalnej, w noc zmartwychwstania Jezusa, kiedy właśnie te czytania zaczynają się od opisu stworzenia świata. Normalne dla nas jest pytanie, że zadajemy sobie je, skąd pochodzimy, dokąd zmierzamy, jaki jest nasz cel. To jest cecha ludzkości. Niejednokrotnie albo zawsze poznanie swojego początku i celu, w jakim jesteśmy tutaj na ziemi, determinuje właśnie nasze działanie i pokazuje sens naszego życia. Wiesz, dlaczego się urodziłeś? Jaką masz misję na tym świecie? Ja zanim spotkałam Boga, to nie wiedziałam. Byłam taka zastraszona i obracałam się w takich schematach myślenia, które mnie bardzo ograniczały. I nie dość, że nie wiedziałam, co chcę robić, to jeszcze bałam się robić to, do czego mnie serce wołało. Aż w końcu przyszedł taki moment, że byłam pogodzona z jakością mojego życia. Bycie szarym i chowaniem się w piasek, byleby tylko nie groziło mi żadne niebezpieczeństwo. Takie też wybierałam pracę i w ogóle tak działałam w życiu, żeby się za bardzo nie wychylać. A kiedy Pan Bóg pojawił się w moim życiu, to stopniowo zaczął mi pokazywać, kim jestem, skąd jestem i po co tutaj jestem. I teraz już wiem, kilka lat temu dostałam takie mega oświecenie co do tego, co ja mam tutaj robić. Nie jest tak, że mam zrobić jedną rzecz i koniec. Jest coś wielkiego, coś być może, co dopiero osiągnę na koniec życia, a w międzyczasie jestem powołana do bycia żoną, matką i to też jest moja misja. Najważniejsze, żebyś znalazła miejsce w świecie, żebyś zapytała Pana Boga, dlaczego tutaj jesteś i żebyś pamiętał, że nikt ani nic nie jest na tym świecie przypadkowo, bo ty i wszystko to, co tutaj się pojawiło na świecie, jest efektem mądrości Boga. Jan Paweł drugi powiedział mądrą rzecz, że jeśli uważamy, że wszystko jest przypadkiem, to równocześnie twierdzimy, że nie jest nam potrzebne myślenie, ani próba dążenia do rozwiązania problemów, które napotykamy na swojej drodze. Nawet wielcy naukowcy nie odrzucali istnienia Boga, bo żaden z nich nie ma też żadnego argumentu na to, żeby odrzucić istnienie Boga. Isaac Newton, fizyk, astronom, chemik, matematyk, filozof i historyk, sam przyznał, że tak perfekcyjnie zaplanowany świat nie mógłby istnieć sam z siebie i nie mógłby być też efektem przypadku. I Bóg wie o tym, że my cały czas poszukujemy tej prawdy o sobie, dlatego od samego początku powołania ludu wybranego pokazywał też cel człowieka i cel stworzenia. Tak jak dziecko, które się narodzi, stopniowo dopiero poznaje swoich rodziców przez tyle lat, wyobraźcie sobie. Tak samo właśnie było do momentu, aż Jezus Chrystus się pojawił. Przez tyle lat stopniowo Pan Bóg pokazywał prawdę o sobie i o człowieku. Zobacz Stary Testament, od zawarcia przymierza, poprzez proroków, psalmy, księgi mądrościowe. Tam co chwilę jest jakaś nowość, co chwilę Pan Bóg odkrywa coś o sobie i o przeznaczeniu człowieka. Zatrzymaj się szczególnie przy pierwszych trzech rozdziałach Księgi Rodzaju, ponieważ one ukazują taką esencję, że świat nie jest przypadkiem i jaki my mamy cel. Jak masz wątpliwości, A na pewno możesz je mieć, bo tak jak wspomniałam wcześniej, jesteś człowiekiem, który ma pytania, który ma wątpliwości. Ale nie zostawaj z nimi i nie odrzucaj Boga. Właśnie pytaj się Go o wszystko, pytaj dlaczego, pytaj skąd, pytaj jaki sens, pytaj po co, pytaj jaki cel. Bogu odpowiedź Tobie sprawi na pewno przyjemność. A przede wszystkim w tych wszystkich pytaniach pamiętaj, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Skoro On stwarza z niczego, to może wszystko. On daje grzesznikom czyste serca, powołuje zmarłych do ponownego życia, no i udziela wiary tym, którzy Go nie znają. Wiele jest też wątpliwości na temat tego, że dlaczego świat jest taki zły, dlaczego ludzie nie są idealni. To jest tajemnica. Ludzie i świat są stworzeni w drodze do tego, aby być doskonałymi. W osiągnięciu tej doskonałości pomaga nam opatrzność Boża. Wszystkie zrządzenia, wszystko to, co się wydarza w naszym życiu. Dlatego nie powinniśmy się bać niczego, co nas spotyka. Pamiętaj, że Bóg jest osobą, która pomaga zarówno w rzeczach wielkich, jak i w rzeczach błahych, takich, które Tobie wydają się bez y, znaczenia. On się interesuje wszystkim, wszystkim, co dotyczy świata i wszystkim, co dotyczy Ciebie. Dlatego Jezus prosi nas, abyśmy najpierw starali się właśnie osiągnąć Królestwo Boże, ponieważ wszystko inne będzie nam dodane, bo Ojciec wie, że tego potrzebujemy. Dlatego nie warto zbytnio zamartwiać się o to właśnie, co będziemy jeść, co będziemy pić, w co się ubierzemy, bo Pan Bóg wie, że to są nasze potrzeby i On nam je zapełni. I On nam je zapewni. Pana Boga nawet interesuje to, co na śniadanie jesz. Interesuje to, jak się ubierzesz, czy uśmiechniesz się do kogoś na ulicy, czy nie, czy zadbasz o siebie rano, czy nie. Dla Niego wszystko jest ważne, bo Ty jesteś dla Niego ważny. Ale czy to, że Pan Bóg o wszystko zadba, powinniśmy odbierać jako siedzimy na krześle i czekamy na cud? No nie. Jest takie mądre przysłowie, które mówi, żebyśmy robili wszystko tak, jakby to zależało od nas, a żebyśmy ufali tak, jakby zależało od Boga. Bóg daje nam możliwość działania i mamy z niej korzystać. Po to też mamy talenty, po to mamy rozum, możemy współdziałać z Bogiem dla dobra własnego i, i dla dobra innych. Uwaga! Nawet przez nasze cierpienie, ponieważ cierpiąc możemy ofiarować to cierpienie, żeby ono nie było bezowocne. Możemy ofiarować za kogoś, za duszę w czyśćcu cierpiące. Możemy uczynić je naprawdę czymś wielkim. A wszystko to, że działamy i jak działamy, zależy od Boga. Bo Bóg jest w nas sprawcą chcenia i działania, czyli robienia. A dlaczego istnieje zło na świecie? Na to odpowiedź nigdy nie będzie łatwa. Jak wspomniałam wcześniej, stworzenie jest w drodze do doskonałości. Przede wszystkim ma wolną wolę, więc może dopuszczać się zła. Lecz z tego zła Pan Bóg zawsze, podkreślam, zawsze Może wyprowadzić dobro. Bo gdyby tak nie było, na pewno zła na tym świecie też by nie było. Przypomnij sobie historię świętego Józefa. Nie tego od Maryi, tylko tego drugiego, który miał braci i którzy go pobili. Najpierw chcieli go zabić, a potem go sprzedali do Egiptu. Dla ojca to była wielka tragedia, dla nich też, bo nie mogli się później z tym pogodzić. Dla Józefa na początku też, ale potem zobaczył ten zamysł Boga, że on go ocalił po to, żeby w czasach głodu on mógł ocalić wielki naród. Naród wybrany. Dzisiaj mam zadanie dla Ciebie. Po pierwsze, jeżeli masz wątpliwości, pytania, zapytaj Boga i poproś o odpowiedź. I nastaw się na to, że może Ci odpowiedzieć w różny sposób. Zobaczysz to, poczujesz to, będziesz wiedział, wiedziała, że to Bóg. I najlepiej zapisz sobie gdzieś to, żeby o tym nie zapomnieć. A druga sprawa, jeżeli jeszcze nie znasz swojej misji, nie znasz celu swojego istnienia, zapytaj Boga. Poproś Go o odpowiedź, poproś Go o jakąkolwiek wskazówkę, bo powtarzam, masz cel w życiu i nawet jeżeli go nie znasz, jeżeli myślisz, że nic nie potrafisz, że nie masz się czym zająć, że nic cię nie interesuje, że nie ma czegoś, w co mógłbyś włożyć swoje serce, to to jest jeszcze początek twojej drogi, bo to coś tam jest w tobie, zapisane w twoim D N A, w twoim sercu, w twojej duszy. Tylko musisz to odkryć. Więc do dzieła! I czekam na komentarze, jak Wam się udało. Do następnego razu, trzymajcie się z Bogiem. Cześć!